Co dobrego zjadłam na przedświątecznym spotkaniu z rodzinką? Miałam nie nagrywać, ale jak zobaczyłam ten stół i tyle pyszności, no to nie mogłam się powstrzymać. Na początek była zupa azjatycka z kurczakiem i to było fantastyczne. Potem czas na kawę z mlekiem i sernik Lotus, przepychotka. I tutaj mamy też takie hot dogi. No ja będę chwalić wszystko, bo było pyszne. To z kolei przyniosła moja siostra takie grzanki z krewetką i z awokado. Aż się pytałyśmy, czy na pewno ona to zrobiła, a nie kupiła, bo było pyszne. No i mamy też takie mini wrapy z kurczakiem. Dalej poczuliśmy już świąteczny klimat, więc wzięliśmy się za jedzenie mandarynek. Tutaj ktoś z boku mi podjada. I ja spróbowałam jeszcze spring rollsów z warzywami, które z kolei przyniosła moja druga siostra. Też były bardzo dobre, do tego był sos. I tutaj mamy muffiny z ciasta francuskiego z brokułem i z camembertem w środku. Bardzo fajny pomysł na przystawkę. I postanowiłam zjeść jeszcze trochę sałatki. Ona była z burakiem, oliwkami, chyba ser feta tam był jeszcze i rukola. No i na koniec gospodarze zaskoczyli nas jeszcze ciepłym daniem, barszczyk czerwony z pierogami. No powiem wam, że napracowali się bardzo i ugościli nas po królewsku. Wszyscy goście byli zachwyceni i najedzeni. Buziaki, pa!